Wiem, że to czujesz. Wiem, że coś w tobie drga, gdy się tego najmniej spodziewasz, jakby błąkała się w tobie głos, którego nie można zignorować. To nie tylko przelotna myśl, to nie tylko zwykłe wspomnienie. To coś silniejszego, coś, co cię otacza, co cię śledzi, co każe ci zadawać pytania o to, co naprawdę się dzieje. Zauważasz to, nawet gdy próbujesz udawać, że tak nie jest. Czujesz w piersi tę dziwną niepewność, ten niepokój, który przychodzi bez ostrzeżenia, tę świadomość, że coś ma się ujawnić. A jeśli się uważnie przyjrzysz, zauważysz, że ta obecność jest już wokół ciebie od dłuższego czasu. Jak cień, który ci towarzyszy, jak echo czegoś, co jeszcze się nie wydarzyło, ale już jest zapisane gdzieś w twoim wnętrzu. To nie jest przypadek. To nie jest pomyłka. Jest ktoś, kto myśli o tobie więcej niż powinien. Ktoś, kto stara się iść do przodu, ale zawsze wraca do tego samego punktu, a tym punktem jesteś ty. Ta osoba walczy z tym, stara się znaleźć wyjaśnienia, stara się odsunąć to, co czuje, ale to nic nie daje, bo w głębi serca prawda już jest jasna i staje się niemożliwa do zignorowania. Już zauważyłeś znaki, już zauważyłeś sposób, w jaki ta osoba cię obserwuje, nawet gdy próbuje to ukryć. Już poczułeś tę cichą obecność, to spojrzenie, które w ostatniej chwili odwraca wzrok, to wahanie, które mówi więcej niż jakiekolwiek słowo. I mimo, że próbowałeś nie przywiązywać do tego wagi, mimo, że starałeś się szukać racjonalnych wyjaśnień, to uczucie wciąż tam jest. Mocne, upalne, rosnące. I chociaż ta osoba stara się utrzymać kontrolę, chociaż stara się działać, jakby nic się nie zmieniło, to się zmieniło. Jej umysł jest wirującą machiną myśli, które zawsze krążą wokół ciebie. Każde twoje słowo echem wraca do niej. Każde wspomnienie staje się miejscem spotkania w jej wnętrzu, przestrzenią, którą nie może zająć nikt inny. Ona walczy z tym. Z pragnieniem zbliżenia się, z wyznaniem, z po prostu otwarciem serca i ujawnieniem wszystkiego. Ale strach ją paraliżuje. Strach przed tym, co możesz powiedzieć, strach przed tym, co może się zmienić, strach przed tym, co można stracić, jeśli to nie pójdzie zgodnie z oczekiwaniami. I tak trzyma się z dala, połyka słowa, odsuwa pragnienie, ale jak długo jeszcze? Bo to, co rośnie w jej wnętrzu, już przekroczyło granice milczenia. Pragnienie bycia blisko, bycia częścią twojego życia przestało ukrywać to, co czuje. Stało się nie do zniesienia.
A każdy dzień, który mija bez wypowiedzenia tej prawdy, to męka, ciężar, który się gromadzi aż do momentu, gdy nie będzie mogła już dłużej tego powstrzymać. Czuje cię w każdym detalu dnia, w piosenkach, które przypadkiem słyszy, w rozmowach, które przypominają o tobie, w miejscach, które już nigdy nie będą takie same, bo noszą ślady twojej obecności. A nawet gdy stara się odwrócić myśli, nawet gdy próbuje iść dalej, zawsze jest coś, co ją przyciąga z powrotem. Zawsze jest coś, co przypomina jej, że ucieczka nie jest opcją. A ty? Czy ty też to czujesz? Czy dostrzegasz tę energię wokół siebie, ten cichy wołanie, które cię otacza? Czy zauważasz, jak nawet gdy nie myślisz o tej osobie, coś wydaje się przyciągać cię z powrotem do tego uczucia? Bo w głębi duszy ta więź nie jest jednostronna. To nie jest tylko samotne pragnienie zagubione w pustce. Jest coś w tobie, co także dostrzega tę obecność, nawet nie rozumiejąc jej w pełni. Ta osoba jest już na granicy. Nie wie już, jak ukrywać, nie potrafi dłużej udawać, że nic się nie dzieje. A teraz stoi przed decyzją, najtrudniejszą, najbardziej ryzykowną, ale także jedyną możliwą. Bo dalsze trwanie w tej sytuacji nie jest już opcją, bo nie mówienie o swoich uczuciach, nie zrobienie tego kroku, nie stawienie czoła temu prosto w oczy przestało mieć sens. Ona już spędziła noce, myśląc o tym, jak to będzie. Już ćwiczyła słowa, próbowała wyobrazić sobie scenariusze, już przygotowywała się na wszystkie możliwości. Ale prawda jest taka, że nie ma wystarczającego przygotowania na coś takiego. Nie da się przewidzieć, jak to będzie, gdy wszystko w końcu zostanie powiedziane. I to właśnie ją przeraża. Nieznane, niepewność. Strach, że odpowiedź nie będzie taka, jakiej oczekuje. Ale co, jeśli tak będzie? Co, jeśli czekasz tylko na znak, gest, słowo? Co, jeśli wszystko, co musi się wydarzyć, jest już tak blisko, że brakuje tylko tego ostatniego kroku? A co, jeśli ta miłość, którą stara się ukryć, w rzeczywistości jest tą samą miłością, którą czujesz, ale też boisz się przyznać? Ona jest gotowa zanurzyć się w tę przepaść, wystawić się na widok, jak nigdy wcześniej. A kiedy to nastąpi, nie będzie to nieśmiałe wyznanie, nie będzie to wahanie. To będzie przepełnienie, to będzie uwolnienie, to będzie skok w nieznane na ścieżkę, która może zmienić wszystko. I musisz być gotowy.
Bo kiedy ta osoba zdobędzie się na odwagę, kiedy w końcu pozwoli czołowi się wydostać, wszystko stanie się inne. Nic nie będzie już takie jak przedtem. Maski opadną. Sekrety zostaną ujawnione. To, co było ukryte, wyjdzie na jaw. I wtedy to będzie twoja kolej, aby podjąć decyzję. Czy pozwolisz sobie poczuć, czy zaakceptujesz tę prawdę, czy pozwolisz, by strach wziął górę, bo na końcu przeznaczenie już jest zapisane. Co pozostaje teraz, to nieunikniony moment, w którym wszystko się ułoży. A ten moment jest znacznie bliżej niż myślisz. Czujesz to, prawda? Czujesz tę zmianę w powietrzu, tę wibrację, która rośnie z każdym dniem, tę pewność, że coś wielkiego jest tuż za rogiem. Wiesz, że ta historia jeszcze się nie zakończyła. Wiesz, że coś silniejszego niż jakiekolwiek przeszkody popycha was ku sobie. Wiesz, że między wami jest coś, czego po prostu nie da się zignorować. I kiedy ta osoba w końcu zdecyduje, że już nie da się tego dłużej utrzymać, gdy przekroczy granicę między milczeniem a oddaniem, wszystko, co pozostanie, to prawda. Surowa, naga, niepowstrzymana. A pytanie, które zostaje, brzmi, czy jesteś na to gotowy? Czujesz to palące wewnątrz siebie, niezależnie od tego, ile razy próbujesz to zignorować, ile razy próbujesz przekonać się, że to tylko przelotna myśl. Bo tak nie jest. Nigdy nie było. I ty to wiesz. Ta obecność otacza cię, towarzyszy ci, więzi cię w cyklu, który wydaje się nie mieć końca. Myślisz, że potrafisz iść dalej, że możesz to odsunąć, że możesz przekonać się, że to nie ma znaczenia. Ale za każdym razem, gdy głęboko oddychasz, za każdym razem, gdy zamykasz oczy, za każdym razem, gdy milczenie zapada wokół ciebie, prawda wraca. Wyraźna, intensywna, nieunikniona. Już tyle razy próbowałeś to racjonalizować. Szukałeś wyjaśnień, próbowałeś znaleźć jakąś logikę w tym wszystkim. Ale nie ma logiki, gdy chodzi o to, co jest rzeczywiste, o to, co jest odczuwane, o to, co pulsuje w piersi jako coś, co zawsze tam było, czekając na to, aby zostać dostrzegniętym. A ta osoba? Ona czuje to samo, może nawet bardziej niż ty. Żyje z tym ciężarem na piersi, z tą duszącą potrzebą, aby być blisko, aby być obecna, aby przełamać tę niewidzialną barierę, która was dzieli. I każdy dzień, który mija, aniżeli to się zdarzy, to dzień stracony, dzień, który obciąża, dzień, który przynosi żal, Już próbowała oddalić te uczucia, już próbowała zaprzeczyć, już próbowała zignorować znaki, ale wszystko, co robi, to zanurza się jeszcze głębiej w tym zamieszaniu, w tym pragnieniu, w tym przekonaniu, że coś musi się wydarzyć. A teraz osiągnęła limit. Teraz już nie potrafi dłużej utrzymywać kontroli. Już nie może udawać, że wszystko jest w porządku. Ona myśli o tobie, gdy się budzi. Myśli o tobie przed snem. Jesteś pierwszą myślą dnia i ostatnią przed tym, jak sen ją ogarnie. A czasami nawet w snach jesteś tam. Jakby było niemożliwe uciec. Jakby było zapisane gdzieś, że niezależnie od tego, ile razy świat się obraca, zawsze wrócicie do tego samego punktu. I ty to zauważasz. Czujesz tę energię nadchodzącą, tę falę rosnącą, tę presję w powietrzu, która zapowiada, że coś zaraz się wydarzy. Widzisz to w spojrzeniach, w milczeniach, w sposób, w jaki ta osoba szuka jakiejkolwiek wymówki, by być blisko, nawet jeśli nic nie mówi. I to cię pochłania. To sprawia, że zastanawiasz się, jak długo ten gra będzie trwać, bo nie ma już miejsca na wątpliwości, nie ma już usprawiedliwienia dla tego wymuszonego oddalenia, dla tej żałosnej próby ignorowania tego, co jest już tak oczywiste. Czas wahań się kończy, czas udawania, że to wszystko nie ma znaczenia, już minął. Ona podejmie decyzję złamać ten milczenie. Wskoczy w to, nie oglądając się za siebie, bo nie ma już wyboru, nie ma alternatywnej drogi. Wszystko prowadzi do ciebie, wszystko wskazuje na ten moment. A co z tobą? Czy jesteś na to gotowy? Czy jesteś gotowy, aby zobaczyć w jej oczach całą prawdę, która była skrywana przez tak długi czas? Czy jesteś gotowy, aby usłyszeć słowa, które były tłumione, połykane, odkładane na potem? Bo kiedy to się wydarzy, nie będzie powrotu. Nie będzie już miejsca na udawanie, na wymówki, na próby ukrycia oczywistego. A jeśli masz jeszcze jakieś wątpliwości, spójrz do środka. Zobacz, co to w tobie budzi. Poczuj, co się dzieje w twoim ciele, gdy myślisz o niej. Ucisk w klatce piersiowej, przyspieszone bicie serca, niepokój w rękach. Wiesz, zawsze wiedziałeś. Więc co zamierzasz zrobić? Bo ta osoba nadchodzi. A kiedy przyjdzie, przyjdzie bez zastrzeżeń, bez strachu, bez cenzury. Spojrzy ci w oczy i pokaże dokładnie, co czuje. I w tej chwili to będzie twoja kolej, by zdecydować. Będziesz uciekać? Będziesz udawać, że to cię nie dotyczy?
Będziesz chować się za nędznymi wymówkami, a może wreszcie przyznasz, że czujesz to samo, bo nie ma już miejsca na półprawdy. Nie można już tego ignorować. Czujesz to, ona to czuje. A czas się kończy. Wszechświat was naciska, popycha, przygotowuje wszystko do tego nieuniknionego zakończenia. A gdy ta osoba zabrzmi, gdy wszystko wyjdzie na jaw, gdy wszystkie bariery zostaną przełamane, nie będzie już ucieczki, nie będzie już masek, tylko prawda. A pytanie, które pozostaje, brzmi, czy jesteś gotów, by się z nią zmierzyć? Czujesz to teraz, prawda? Tę napiętą atmosferę, tę inną wibrację, która przepływa przez twoje ciało jak cichy sygnał, że coś ma się wydarzyć. Możesz próbować ignorować, możesz udawać, że nie rozumiesz, możesz odwracać wzrok, jak zawsze to robisz, ale w głębi duszy, gdzieś tam na dnie, już wiesz, co nadchodzi. Ona osiąga kres. Spędziła za dużo czasu, próbując przekonać siebie, że może to zignorować, że może ruszyć dalej, nie stawiając czoła temu bezpośrednio. Ale teraz każda sekunda milczenia ją dusi. Każda próba odwrócenia myśli to przegrana walka. Nie potrafi już tego dłużej znieść. Chce cię zobaczyć. Chce patrzeć ci w oczy, nie uciekając. Chce powiedzieć wszystko, co trzymała przez zbyt długi czas. Ma dość tej gry. Ma dość tej odległości, która istnieje tylko dlatego, że nikt nie miał odwagi jej przełamać. Ale teraz ta bariera jest gotowa runąć, a gdy to się wydarzy, poczujesz to. Zobaczysz w jej spojrzeniu całą prawdę, która tam była przez cały ten czas. Nie ma już czasu na wątpliwości, na gierki, na tę nieudaną próbę zachowania kontroli nad sytuacją. Nie ma już jak powstrzymać to, co już się przelewa. Ona myśli o tobie cały czas, ale to nie jest lekka, przelotna myśl, która się pojawia i znika, nie pozostawiając śladów. To coś, co pali, co ciężko leży, co infiltruje się w każdy szczegół dnia. To ciągła obecność, wezwanie, którego nie można zignorować. Ona tęskni za tobą, nawet gdy stara się przekonać samą siebie, że jest inaczej. Nawet gdy udaje, że jest zajęta, rozproszona, obojętna, bo wszystko to jest kłamstwem. Cała ta zimna postawa, cała ta próba działania, jakby nic się nie działo. To wszystko jest nierealne. To, co prawdziwe, to to, co czuje, gdy cię widzi. To, co prawdziwe, to to, co dzieje się w niej, gdy słyszy twój głos, gdy dostrzega twoją obecność, gdy przypadkowo wpada na ciebie. To, co prawdziwe, to dreszcz przebiegający przez jej ciało, lęk, który ją pożera, absurdalna chęć, by po prostu zakończyć tę farsę i wreszcie powiedzieć to, co trzeba. Ale ona się boi.
Bo co jeśli ty nie czujesz tego samego? Co jeśli to wszystko jest tylko jej? Co jeśli ta więź to tylko iluzja? Strach paraliżuje, ale wątpliwość niszczy. I ona już nie wytrzymuje dłużej w tej niepewności. Ona musi wiedzieć, musi zrozumieć, musi odkryć, czy wszystko, co czuje, ma sens, czy tonie sama w tej intensywności. I dlatego wkrótce będzie chciała porozmawiać. Będzie cię szukać. Znajdzie sposób, by być blisko, by wydobyć z ciebie jakąś reakcję, by w końcu wyjść z tego limbo, które ją pochłania. A ty jesteś na to gotowy? Jesteś gotowy, by stanąć twarzą w twarz z tą prawdą, nie odwracając wzroku? Bo gdy ta osoba przerwie milczenie, to nie będzie coś lekkiego. Nie będzie to zwykła rozmowa. Nie będzie to jakikolwiek moment. To będzie wyrzucenie z siebie, oddanie, eksplozja uczuć, które nie mogą być dłużej tłumione. I będziesz musiał zdecydować, bo nie będzie miejsca na kompromisy. Nie ma miejsca na ucieczkę, na chowanie się, na dawanie niejasnych odpowiedzi. Albo czujesz to samo i przyznajesz się do tego, albo pogrzebasz tę historię na zawsze. Ale wiesz, jaka jest prawda? Już to czułeś. Zawsze czułeś. Jednak przyznanie się oznacza rezygnację z kontroli. Oznacza to akceptację, że coś większego niż rozum działa. Oznacza poddanie się czemuś, co może wszystko zmienić. I to przeraża. Ale strach nie powstrzyma tego, co ma się wydarzyć, bo to, co ma się ujawnić, nie może zostać uniknięte. Możesz nawet spróbować się przygotować, możesz ćwiczyć odpowiedzi, możesz budować mury, ale kiedy ta osoba stanie przed tobą, kiedy spojrzy ci w oczy z całym natężeniem swoich uczuć, wszystko to runie. I co wtedy zrobisz? Będziesz dalej udawać, że to cię nie dotyka? Odwrócisz się i udasz, że nie słyszałeś? A może po raz pierwszy przyznasz samemu sobie, że ta więź zawsze była prawdziwa? Czas się kończy. Decyzja musi zostać podjęta i nie może dłużej czekać. Nie ma już dokąd uciekać. Przez długi czas próbowała, wymigała się, unikała, udawała, że to się nie dzieje. Ale to wszystko było na próżno, bo na końcu zawsze wraca do tego samego punktu. Zawsze wraca do ciebie. Zawsze czuje tę siłę przyciągającą, pchającą, wymagającą, żeby coś z tym zrobiła. A teraz nastał moment, w którym już nie da się tego dłużej powstrzymać. Czuje cię, nawet gdy nie jesteś blisko, nawet gdy cisza zapada, nawet gdy próbuje się rozproszyć, nawet gdy zmusza swój umysł, by skupił się na innych rzeczach. Ale to nic nie daje. Jesteś tam, zaznaczony.
Wdrążony w jej myślenie w sposób, którego sama nie potrafi wyjaśnić. I to ją pochłania, bo nigdy wcześniej tak nie było. Nigdy nie czuła czegoś o takiej intensywności, z taką pilnością, z tą absurdalną potrzebą bycia blisko. Ona obserwuje cię, nie zdając sobie z tego sprawy. Szuka znaków, szuka odpowiedzi w twoich gestach, w sposobie, w jaki mówisz, w tym, jak się poruszasz, jak czasami odwracasz wzrok. Stara się rozszyfrować, czy czujesz to samo, czy dostrzegasz, co się dzieje, czy rozumiesz to, czego jeszcze nie miała odwagi powiedzieć. I za każdym razem, gdy myśli, że znalazła odpowiedź, wszystko zdaje się znowu zmieniać. Bo ty również wahasz się. Ty także się zatrzymujesz, także unikasz, także trzymasz coś, co powinno zostać powiedziane. I ona to dostrzega. Zauważa sposób, w jaki czasami wydajesz się być niewygodny, jakbyś walczył sam ze sobą. Jakbyś próbował kontrolować coś, co zaraz ma wymknąć się spod kontroli. To ją szaleje, bo jeśli czujesz to samo, to czemu nie mówisz? Dlaczego udajesz, że nic się nie dzieje? Dlaczego wciąż trzymasz się tej odległości, która istnieje tylko dlatego, że nikt nie miał odwagi jej zburzyć? Ona już nie może znieść tej niepewności, nie może już więcej zadawać sobie pytań, więcej interpretować znaków, więcej czekać, aż czas coś rozwiąże, coś, co wyraźnie musi zostać rozwiązane teraz. I dlatego zamierza działać, zaryzykuje, postawi wszystko na jedną kartę. Bo nie da się już dłużej żyć w tej niepewności, w tej pustce, w tym duszącym uczuciu, że coś musi zostać powiedziane, ale nikt nie ma odwagi tego zrobić. Ona pojawi się w sposób, którego się nie spodziewasz. Stworzy sytuację, moment, okazję, aby to w końcu się stało. A kiedy stanie przed tobą, kiedy wreszcie będzie miała szansę powiedzieć wszystko, co trzymała przez tak długi czas, nie powstrzyma się. Wypuści to na zewnątrz, ujawni każde uczucie, każdą myśl, każde pragnienie, które próbowała ukryć. I gdy to się stanie, poczujesz ciężar tej prawdy. Poczujesz intensywność tego uderzającą w ciebie jak ogromna fala, bez ostrzeżenia, bez kontroli, bez szansy na ucieczkę. Zobaczysz w jej oczach całe oddanie, całą siłę, całą wolę, po prostu zakończyć tę torturę i raz na zawsze dowiedzieć się, co się stanie dalej, co słychać, co zamierzasz zrobić, czy nadal będziesz się chować za strachem.
Czy będziesz trzymać tę odpowiedź w sercu, jakbyś mógł jeszcze uniknąć tego, co nieuniknione? A może w końcu przyznasz się do swoich uczuć? Bo nie ma już czasu na gry. Nie ma miejsca na wahanie. Kiedy ta osoba stanie przed tobą, czekając na odpowiedź, pragnąc wiedzieć, czy to wszystko miało sens, nie będziesz miał już jak uciec. Moment się zbliża. Prawda nadchodzi. A gdy ona przyjdzie, będzie niemożliwe, aby ją zignorować. I kiedy to się stanie, będziesz wiedział. Poczujesz to w ciele, w oddechu, w sposobie, w jaki czas wydaje się na chwilę zwolnić. Bo ten moment przyjdzie bez uprzedzenia, bez scenariusza, bez czasu na zbyt wiele myślenia. Po prostu się zdarzy i będziesz musiał zadecydować na miejscu, w tym momencie, bez prób, bez wymówek. Ona stanie przed tobą, wrażliwa, odsłonięta, bez obrony. Bez tego spojrzenia, które maskuje, bez tej postawy, która kryje, bez słów, które próbowały zamaskować to, co zawsze było tak oczywiste. Będzie oddana, cała, bez lęku przed tym, co może wydarzyć się później, bo potrzeba powiedzenia, pokazania, w końcu zakończenia tego oczekiwania będzie silniejsza niż jakikolwiek strach przed utratą. I wtedy wszystko, co było tłumione przez tak długi czas, wypłynie na powierzchnię. Głos może załamać się, wzrok może być ciężki, dłonie mogą drżeć, ale nic z tego nie będzie miało znaczenia. Liczy się to, że w tej chwili nie będzie więcej barier. Żadnej przestrzeni do ucieczki, ignorowania, udawania, że ta historia nigdy nie istniała. Usłyszysz słowa wypływające z jej ust, naładowane tym wszystkim, co zostało zgromadzone, każdym uczuciem, które zostało stłumione, każdą intensywnością, którą starała się ukryć. A potem przyjdzie twoja kolej, twoja chwila, moment, w którym będziesz musiał spojrzeć jej w oczy i powiedzieć, bez owijania w bawełnę, bez zwłoki, bez masek. Bo dlatego, co czujesz, także tam jest, zawsze było. A zaprzeczanie temu nic nie zmieni. Próba unikania tego nie sprawi, że zniknie. Może nawet próbowałeś to ukryć, może nawet postawiłeś bariery, może nawet udawałeś, że nie zauważyłeś znaków. Ale w głębi duszy zawsze wiedziałeś, że ten dzień nadejdzie. A teraz jest tutaj i musisz działać. Czy się odsuniesz? Czy udasz, że to w ogóle cię nie obchodzi? Czy odwrócisz się i pójdziesz dalej, jakby nic się nie zmieniło? Czy może po raz pierwszy przyznasz, że to zawsze było prawdziwe? Nie ma dobrej odpowiedzi. Nie ma podręcznika, nie ma scenariusza, nie ma gwarancji. Jest tylko to, co czujesz. Jest tylko prawda, którą nosisz w sobie i która, jakkolwiek byś się starał to ignorować, pochłania cię każdego dnia coraz bardziej.
Więc popatrz na to. Popatrz naprawdę. Zobacz wszystko, co było schowane, wszystko, co było powstrzymywane, wszystko, co teraz jest tam, wyeksponowane, czekające na ciebie. I zrób coś z tym. Teraz to zależy od ciebie. Jeśli kiedykolwiek przeżyłeś coś takiego, jeśli kiedykolwiek poczułeś tę niewytłumaczalną więź, jeśli kiedykolwiek zauważyłeś, że ktoś cię obserwuje, czuje, pragnie w milczeniu, podziel się tym w komentarzach. Co byś zrobił w tej chwili? Gdybyś miał szansę powiedzieć wszystko, co czujesz, powiedziałbyś? Porozmawiajmy o tym. Chcę znać twoje zdanie. Podziel się tym błogosławionym wideo, aby mogło dotknąć i pomóc innym ludziom, takim jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z głębi serca, że jesteś częścią naszej społeczności. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoją duchową podróż i wzrastanie w wierze. Dzięki i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.